No, to jest bardzo ciekawy pomysł na dzisiaj. Jeżeli wejdzie, to jest fajna kasa. Jeżeli nie wejdzie, to bukmacher zwróci kasę za przegrany kupon. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. O tej promocji powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście na początek wielka prośba do Was o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie, które automatycznie wszystko tu pomaga rozwijać i pchać do przodu. Oczywiście kupony na Ligę Mistrzów. Zaraz do nich przejdziemy. Jeżeli Ty chcesz, to przewijaj. Ja powiem o promocji na zwrot kasy za przegrany kupon. Odpalimy konkurs. Zaproszę do wszystkich naszych grup i też na spokojnie do kuponów przejdę. Dzisiaj grają osoby, które już typowały, więc tym bardziej jest ciekawie. Słuchajcie, na początek promocja na zwrot kasy za przegrany kupon w Betclicu. Jeżeli ktoś tam nie ma konta, jest to legalnie działający w Polsce bukmacher, to można konto założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu, to zajmuje minutę, można zagrać na przykład taki kupon. Obojętnie jaki to może być kupon. To może być taki kupon, ale możesz zupełnie co innego sobie zagrać, bo w tej promocji nikt nie narzuca ci co, za ile i kiedy masz zagrać. Po prostu grasz pierwszy swój kupon, jeżeli wejdzie, to kasa jest twoja do wypłaty. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic zwraca kasę minus podatek we freebecie, jednokrotny obrót dwa czternaście na całym kuponie i tyle. Masz taki bezpieczny kupon na powitanie od Betclica. Osoby zainteresowane tą promocją powitalną zapraszam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta to jest minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto dziesięć tysięcy, zapraszam na Discorda, ponad dziewięć tysięcy ludzi, zapraszam na Instagrama, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Co więcej, w opisie znajdziesz też linki do dwóch naszych pozostałych kanałów. Strefa typów, strefa typerów, dzieje się tam wiele, tak samo wiele jak tutaj, także już teraz Cię tam serdecznie zapraszam. No to dwa nasze pozostałe kanały, gdzie też pojawiają się treści. I teraz lecimy z konkursem, jak zawsze kasa w Betclicu do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Łapy w górę zostawić pod tym filmem i w komentarzu typujesz dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Young Boysami a Manchesterem City. Dopisujesz swój nick gracza z Betclica, typujesz do dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. I teraz przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Kupony od osób, które już u nas typowały. Zaczynamy od kuponu Filipa. sześćdziesiąt trzy podane kupony, jeden z weteranów, trzydzieści jeden trafionych, cztery tysiące sześćset czterdzieści pięć złotych czystego profitu i Filip idzie w ślady Przemka, bo rozbija swój kupon na cztery. tysiąc, tysiąc jeden, tysiąc dwa, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na dubla. Dwa dodatnie wysokie handicapy. Optymistycznie. Handicapy dodatnie na underdogów, czyli handicap plus trzy na Szachtar, że pokryją plus trzy z Lipskiem. Patrząc na ten Lipsk, to bym się bał, ale to jest Liga Mistrzów, więc, więc faktycznie może tutaj e, aż takich... Jest zdecydowanie mniej meczów, gdzie faworyt wygrywa tam różnicą czterech bramek na przykład, niż w spotkaniach ligowych, nie? Tutaj handy dodatni na Szachtar i handy dodatni na Young Boysów. No tutaj plusem na pewno jest to, że grają u siebie. Grają u siebie i może postarają się jakoś tam przytemper- przytemperować ten Manchester City. Ale czy dałbym cztery tysiące na handicapy w meczach takich drużyn, które w każdej chwili mogą się odpalić i wygrać pięć do zera? No może Lipsko nie, ale City?
No nie wiem, ja bym się bał, a Filip stara się tutaj podwoić swój obecny profit, bo tutaj naprawdę może duże profitando wpaść. Cztery takie same kupony, żeby ominąć dodatkowy podatek, oczywiście bardzo mądry zabieg. Dalej mamy kupon od Grzegorza, od Grzegorza, który dwadzieścia jeden kuponów podał u nas na YouTubeku, dwanaście trafił, pięć tysięcy dwadzieścia czystego profitu, ostatni wygrany na ekranie i również omija dodatkowy podatek, bo ma dubla za tysiąc osiemset piętnaście złotych, rozbitego na dwie stawki oczywiście. Też jest mecz Young Boysów. Tutaj moim zdaniem jeszcze optymistyczniej. Zakład na to, że Young Boysi no strzelą minimum jednego gola, ale okej, jeżeli spojrzymy sobie na ostatnie mecze Manchesteru City, no to traci, tracili gola z Brighton, tracili gola z Arsenalem, tracili gola z Lipskiem, tracili gola z Wolverhampton, tracili gola z Newcastle. Pięć ostatnich meczów to minimum jedna stracona bramka przez Manchester City. Teraz Young Boysi mają ich u siebie e, i zdaniem Grzecha Young Boysi tutaj gola strzelają. No kurs oczywiście kuszący. Do tego jest minimum jedno trafienie Borussii Dortmund na wyjeździe z Newcastle, czyli generalnie możemy powiedzieć, że pierwszy kupon od Filipa to były handicapy na underdogów. No tutaj notabene to są gole underdogów, bo zarówno Young Boysi oczywiście, jak i Borussia Dortmund e, to są ekipy, które są underdogami i Borussia jest mocnym underdogiem, bo cztery dwadzieścia pięć, cztery czterdzieści na ich zwycięstwo jest naprawdę duży kurs, e, więc tutaj od Grzegorza minimum po jednym golu od dwóch underdogów. Dalej mamy kupon od Wiktora, dwadzieścia dziewięć podanych, czternaście trafionych. Bilans wygląda świetnie, bo jest dziewięć tysięcy dwieście osiem złotych zysku z tych trafionych kuponów. Ostatni wygrany jak zawsze na, na ekranie. Zwycięstwo Paris Saint-Germain. No proszę, tutaj Wiktor twierdzi, że jednak, że jednak Paris Saint-Germain po, po porażce w poprzedniej kolejce cztery do jednego z Newcastle wyjazdowej w Lidze Mistrzów u siebie Milan porobią. No aktualnie sytuacja w grupie jest taka, że nic tu jeszcze nie wiadomo. No wiecie, to są dopiero dwie kolejki rozegrane, więc tutaj nie ma co mówić, że tu na pewno te ekipy powalczą o pierwsze miejsce, te o drugie, te o, e, o trzecie i tam Ligę Europy. No nie, tutaj jeszcze dużo, dużo niewiadomych. Zdaniem Wiktora Paris Saint-Germain u siebie to robi i zdaniem Wiktora spotkanie Feyenoordu i Lazio będzie obfitowało w gole. Minimum dwa gole, bo mamy doklejony do tego zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. Jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, no to pierwsze spotkanie Lazio jeden do jednego z Atletico Madryt, potem zwycięstwo dwa do jednego na wyjeździe z Celticiem. Jeżeli chodzi o Feyenoord, dwa do zera zwycięstwo z Celticiem i porażka trzy do dwóch z Atletico na wyjeździe. Więc tutaj to mamy cztery mecze, w których te ekipy zawsze strzelały minimum jednego gola. Logiczne podstawy, żeby B T T S A tutaj huknąć? No są, a kurs na B T T S A ciekawy. Dalej mamy kupon od Przemka. jedenaście podanych kuponów na YouTubie, pięć trafił, sześćset złotych profitu zostało, czyli ten bilans mógł być trochę lepszy i jest za to sześćset pakowane w trebla na rzuty rożne. Jeżeli się nie uda, to oczywiście z Przemkiem już się żegnamy, bo profit to zero, nie będzie profitu, a jeżeli się uda i dalej będzie chęć podawania, to jak najbardziej ciśniemy. E, tutaj mamy tak, dwa razy rożne, słuchajcie, meczowe, w meczu właśnie Newcastle i Borussii Dortmund, do tego w meczu Young Boysów i Manchesteru City i rożne drużynowe. Jeżeli chodzi o Milan, no to oni w ostatnich meczach tych rożnych no biją całkiem sporo, bo sami nabijali w ostatnich meczach siedem rożnych, siedem rożnych, pięć rożnych, ale trafiły się też dwa mecze, gdzie po dwa kornery nabiły, więc wiadomo, kornery to jest zawsze yy, czynnik, który wpływa na to, czy kornery są. Oczywiście jest to, jak się mecz ułoży, więc to jest troszkę wróżenie z fusów, albo też łapanie swojej czutki. No tutaj mamy od Przemka trzy mecze wybrane pod czutkę na rzuty rożne i wszystkie typy tak naprawdę pod overa. No ja trzymam kciuki, bo ja fan rzutów rożnych. E, dalej, kupon od Pawła, czternaście podał, sześć trafił, dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden złotych czystego profitu. Jest handicap na Lipsk i mi, szczerze mówiąc, ten handicap e, no dosyć mocno się podoba. Lipsk po, e, po tych meczach, powiedzmy, gdzieś tam zremisowane spotkanie z Bochum, porażka trzy do jednego z Manchesterem City, remis z Bayernem Monachium, to wiadomo. No wygrali w poprzedniej kolejce Bundesligi trzy do jednego z Darmstadt i faktycznie ta gra wyglądała dobrze. Jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, no to wydaje się, że z taką Crveną oni muszą wygrać, żeby walczyć o to drugie miejsce, bo raczej City poza zasięgiem tutaj. No i Lipsk ma trzy punkty na chwilę obecną, Young Boys i Crvena Zvezda po jednym, więc takie mecze, tym bardziej na własnym terenie, to jest jakby musowe zwycięstwo moim zdaniem, a tutaj Paweł nawet dorzuca handicap. Jest też podpóra na Atletico Madryt i over półtora gola w meczu wyjazdowym z Celticiem, czyli po prostu Atleti nie może przegrać, minimum dwa gole w meczu. No Celtic na razie nie dojechał do Ligi Mistrzów. Dwa mecze, dwie porażki, dwa do zera z Feyenoordem, dwa do jednego, tak jak mówiłem, z Lazio, więc tutaj, jeżeli się nie obudzą zaraz, to może być już za późno, żeby się obudzić o walkę o cokolwiek tak naprawdę w tej grupie. Atleti prezentuje naprawdę wysoką dyspozycję. To trzeba powiedzieć, że oni ostatnio wyglądają świetnie. Wyglądają świetnie w Lidze Mistrzów i to nie jest już takie Atleti, które gra nudne mecze, które nic nie wnoszą do piłki. E, naprawdę grają fajne mecze. No, pięć ostatnich meczów ligowych to są same zwycięstwa, w dziewięciu meczach siedem zwycięstw, jeden remis, jedna porażka, co istotne dwadzieścia trzy gole strzelone, nie? Więc tutaj ofensywa na wysokim poziomie. I mamy jeszcze karteczki. Karteczki w meczu Antwerpii i Porto. Tutaj ciekawa statystyka. Jeżeli chodzi o mecze Antwerpii w Lidze Mistrzów, to dwa spotkania, jedna kartka i sześć kartek, ale Porto, panie drogi, sporo kartek łapanych w ich meczach, bo raz było pięć, a w drugim spotkaniu bodajże z Barceloną było aż dziewięć, więc tutaj i to jest generalnie mocno kursowy trebel. Podoba mi się ten trebel też ze względu na kursy. Przedostatni kupon na dzisiaj jest kuponem od Szymona, który siedem podał, cztery trafił, cztery tysiące siedemset profitu udało się ugrać ostatni wygrany, jak zawsze na ekranie i za tą końcówkę można powiedzieć jest ładowane siedem stów w gole. Over dwa i pół goli w meczu Paris Saint-Germain i Milano, czyli tutaj takie założenie ofensywne. Wiadomo, cały czas możemy mieć na uwadze i w głowie to, że no to są ekipy, które naprawdę dysponują świetną ofensywą i zawodnikami, którzy no potrafią się w tej ofensywie odnaleźć.
Teoretycznie, na logikę, na papierze akcji podbramkowych powinno tutaj być naprawdę, naprawdę sporo. I Szymon twierdzi, że trzy z tych akcji zamienią się na brameczki, na gole, więc tutaj over dwa i pół ładowany. I gole Lipska w obu połowach. Ciekawy typ z fajnym kursem moim zdaniem, tak jak mówiłem, tak jak pewnie większość z was, z was, z was uważa, Lipsk mocny faws. Tutaj zdaniem Szymona strzelają gola w pierwszej połowie i strzelają gola w drugiej połowie. siedem stówek na tysiąc siedemset trzydzieści siedem, tysiąc profitu może z tego wpaść. I ostatni kupon na dzisiaj jest od Dawida. cztery podał, aż trzy trafił. dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt trzy profitu udało się ugrać z tych trzech trafionych kuponów. No gra za wszystko. Nierozbity kupon, były dzisiaj rozbite, to oczywiście musi być też nierozbity. E, grubo ładowane bramki, bo jest over trzy i pół goli w meczu Young Boysów i Manchesteru City. No to myślę, że przy, za, założenie jest takie, że Young Boysi powalczą, nie? Że chociaż jednego gola wcisną, bo cztery gole od City z jednej strony dużo, z drugiej strony no pewnie nie niemożliwe, ale wydaje mi się, że żeby overka trzy i pół pokryć, to musi być gol od Young Boysów. I, i myślę, że no dyskusyjny typ, nie? No i overek dwóch i pół goli w meczu Lipska to już wydaje mi się, że spokojnie. Wydaje mi się, że nawet jak Lipsk dobrze wejdzie w spotkanie na swoim poziomie, to sami mogą nawet tego overka pokryć. Kasa ładowana w to ogromna i jeszcze więcej może wrócić. Oby wracało. Na dzisiaj mamy wszystko. Serdecznie dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Każdemu, kto zostawił łapę w górę, stokrotne dzięki, bo to pomaga rozwijać kanał. E, przypominam, że te kupony mogą być przegrane. Nikt nie daje gwarancji. Wiktor, Przemek, Paweł, Szymon, czy nikt może wejść, ale równie dobrze może nie wejść. To ma zawsze fifty fifty, słuchaj. Albo wejdzie, albo nie. No, żeby po prostu nie było do nikogo pretensji. Nikt tutaj niczego nigdy nie zagwarantuje, że coś na pewno wejdzie. Na sam koniec przypominam o dwóch naszych pozostałych kanałach. Strefa Typów, Strefa Typerów, linki w opisie pod tym filmem, tam dodatkowe treści i też nie ukrywam konkursy dla was. A na dzisiaj wszystko. Przybijam typerską pionę. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli jesteś zainteresowany. Zapraszam do grup, wszystkie linki też w opisie pod tym filmem. Trzymajcie się, dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy. Pozdro!